Czołem majsterkowicze! Drukarki 3D z miesiąca na miesiąc stają się coraz tańsze, dlatego pokażę Wam dzisiaj trzy proste patenty na ułatwienie sobie pracy właśnie z taką drukarką. Patent pierwszy. Do czego w druku 3D może przydać się zwykła szpachelka? Jest to nieocenione narzędzie do odrywania wydruków, które dobrze trzymają się stołu. Wystarczy delikatnie podważyć wydruk i model jest nasz. Patent drugi. Na spodzie wydruków często pozostają nam białe ślady. Możemy je bardzo łatwo usunąć, ogrzewając delikatnie model palniczkiem gazowym. Zobaczcie, jaka różnica. Patent trzeci. W drukarkach 3D mocowanie na filament znajduje się przeważnie na tylnej bądź bocznej ściance drukarki. Pokażę Wam jednak, jak zrobić fajniejsze mocowanie na filament. Potrzebujemy przyciąć kawałek rurki PCV, a następnie odrysować jej średnicę na kawałku drewna. Z drewna za pomocą wyrzynarki wycinamy zaznaczony wcześniej kształt dwa razy, a następnie oba elementy przykręcamy wewnątrz szafki. Na przyciętą wcześniej rurę PCV zakładamy wszystkie nasze filamenty i odwieszamy ją na uchwyty. Od teraz wszystkie filamenty mamy pod ręką, a ich zmiana nie zajmie dłużej niż kilkanaście sekund. Mam nadzieję, że te trzy proste tipy ułatwią Wam pracę z drukiem 3D. A jeżeli Wy znacie jakieś fajne patenty związane z tym tematem, koniecznie podzielcie się z nami w komentarzach. Nie zapomnijcie zalajkować nas na Facebooku, dać nam suba na YouTubie oraz oczywiście zalajkować naszego partnera markę TOPEX. Trzymajcie się, cześć i udanych wydruków!